Cześć Piotrek.
Cześć Kajtek.
E, wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Lepszym. dwadzieścia dwadzieścia sześć.
Każdy, każdy jest lepszy niż ten poprzedni. A myślę, że ten to w ogóle będzie...
Czego sobie życzymy? O.
Czego sobie życzymy? Nie, no tego, o tym już rozmawialiśmy tydzień temu. Już wszyscy wiedzą, czego sobie życzymy.
Nie no, żeby był lepszy.
A
Żeby był lepszy. Jeszcze ma szansę.
no to <laughs> jeszcze przez kilka miesięcy najbliższych. Słuchaj, jaki ty najbardziej model lubisz? Oczywiście, jeśli chodzi o L L M-y.
Ojej, to strasznie trudne pytanie, bo to zależy z jakiego punktu widzenia.
E, hmm, no tak, trochę zbyt szeroko podszedłem. E, a dobra, to tak dewelopersko. Zacznijmy od tego. A programujesz w ogóle coś z A I?
No programuję z A I-em dużo, ale nie wiem.
Czy ty już nie programujesz?
Właśnie ta, na cała, cała magia chyba polega na tym, że jak mi jeden nie pasuje, to wtedy przełączam się na drugi, jak mi drugi nie pasuje, to przełączam się na trzeci i tak dalej, i tak dalej. Na przykład bardzo jestem, bardzo długo byłem happy, e, jak w ogóle kiedyś spróbowałem Groka, bo Grok odpowiadał bardzo szybko i bardzo sprawnie, pod warunkiem, że zadanie było sprawne. Miałem moment zakochania się w o Claudzie i mówiąc szczerze, Claude'a, właśnie na pytanie, które najbardziej lubię, to Claude'a na przykład najbardziej lubię, dlatego że jest europejski. E, może to głupi powód, ale, ale rzeczywiście Claude'a najbardziej lubię, że jest europejski. Europa nie gęsi, swój model ma. Nie, coś, coś za bardzo przesadziłem. E, Europejczycy nie gęsi, swój model mają. O, to lepiej. E, więc bardzo rzeczywiście lubię, e, lubię Claude'a. Nie, przyznam szczerze, że nie przepadam za e, OpenAI-owymi. Nie wiem dlaczego. Przynajmniej w tym momencie, o może to tak bym powiedział. W tym momencie jakoś za nimi nie przepadam. E, lubię też Google'owe, szczególnie ich najnowsze dziecko, czyli Flash trzy. Czy tam trzy Flash chyba, whatever.
Mniejsze.
E, I lubię je dla, lubię go między innymi dlatego, zresztą to sam, ten sam powód, który w sumie jest przy Groku, bo jest dobry i tani.
No właśnie. To ja, ja mam, ja mam chyba podobne. To znaczy tak, z G P T już od bardzo dawna nie kojarzę, nie korzystam, ale ciekawe jest to, to ostatnio się nad tym w czasie Wigilii zastanawiałem tak swoją drogą, że jak się rozmawia albo jak się słyszy rozmowy przy stole, oczywiście przy moim stole wigilijnym musiała być rozmowa na temat czata G P T i czat G P T jest teraz, mam wrażenie, takim takim określeniem trochę jak pampersy albo jak adidasy.
Wolę Adidasy, wiesz?
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs> Niech będzie, niech będzie. Ale wiesz, wiesz o czym, wiesz o czym mówię, nie? Że, że to jest jakby...
No tak, no wiem, no mam, na, mam Adidasy Nike'a, no.
Dokładnie, dokładnie tak. I, i ChatGPT jest teraz takim parasolem, płaszczem, czy jakkolwiek to nazwać, dla określenia wszystkich L L M-ów, dla osób, które kompletnie się na tym nie znają. I nawet jeśli korzystają z Gemini, bo akurat weszli w Google i kliknęli, to, to i tak to jest dla nich ChatGPT. E, ale i wszyscy chyba zaczynaliśmy od G P T, bo on się jako pierwszy pojawił, ale im dłużej jest na rynku, tym ja z niego osobiście coraz mniej korzystam. W tej chwili praktycznie w ogóle i nawet, nawet mnie, że tak powiem, nie jara już jak wychodzi nowy model. Na, nawet na niego nie patrzę, bo
Ale to, to u ciebie standardowo, ty chciałbyś mieć jeden i przyczepić się do niego na zawsze.
to jest, to jest inna sprawa, to jest inna sprawa, tak, jak najbardziej, ale, y, ale G P T ma ten problem dla mnie, że on jest strasznie drogi. Tak jakbyśmy na przykład mieli się podpiąć pod A P I, no to to jest zdecydowanie najbardziej tokenożerny model do większości, większości rzeczy, które możemy zrobić.
Zależy, które wybierzesz, tak? No bo jak gdyby bądźmy szczerzy, no jak, jak nagle powiesz, że wiesz, że to tak, jak zrobiłeś taki ogólnik, no, no to nie. Jak zrobisz ogólnik, pod którym wybiorę ten najlepszy, najnowszy i w ogóle, no to akurat chyba w tym momencie tak. Ale to, ale Claude Opus cztery i pół, z tego co pamiętam, depcze mu mocno po piętach, bo też tego dużo wymaga, no.
No właśnie, i tutaj, i tutaj dochodzimy do sedna naszej rozmowy realnie, bo e, mamy oczywiście, jako ludzie techniczni uwielbiamy benchmarki. E, mamy benchmarki telefonów i benchmarki e, wszystkiego właściwie, co się tylko da, benchmarki I D i innych rzeczy. No i oczywiście modele też mają swoje benchmarki. E, I ty sam mi podesłałeś e, właśnie jeden, jeden benchmark, w którym no wiadomo, że do benchmarku wystawia się swoich najlepszych zawodników. I tam jakbyśmy porównali G P T pięć dwa,
O nie, tam to, tam to co ci po, po, podesłałem, to tam są wszyscy zawodnicy. Tam jest czterdzieści siedem modeli.
no to, no to swoją drogą oczywiście, no ale wiadomo, że wygrywają ci najmocniejsi, nie? I, i na, w topce są ci najmocniejsi. No i tutaj mamy, i tutaj mamy sytuację taką, że porównujemy, możemy sobie porównać G P T pięć dwa High, Claude'a e, Opus cztery i pięć, e, cztery pięć i Gemini trzy Pro.
E, czyli trzech największych graczy z trzema najmocniejszymi modelami. No i tutaj oczywiście.
To sobie doklikaj w tym linku, co ci wysłałem, doklikaj sobie jeszcze Gemini Flash, bo już jest. Jak ci go podsyłałem parę dni temu, to go nie było, ale możesz sobie doklikać Gemini trzy Flash, bo śmiesznie się dodaje na, na tym.
No, no. Okej, okej.
Jak ty sobie klikasz i patrzysz na wyniki, to ja, ja spróbuję troszeczkę powiedzieć o, w ogóle o czym gadamy, no bo a, cały dowcip w dzisiejszych czasach polega na tym samym, co, co da, od zawsze, czyli junior programista albo junior model jest tańszy niż senior model albo senior programista. No i pytanie brzmi, czy dziesięciu juniorów zastępuje jednego seniora? To oczywiście do Was pytanie, drodzy widzowie. Różnie to bywa, zależy pewnie od zadań. Natomiast jest tak, że rzeczywiście modele w tej chwili OpenAI-owe wygrywają w benchmarku pod tytułem Jesteśmy najlepsze, ale niestety wygrywają też w tym drugim benchmarku Jesteśmy totalnie najdrożsi. Żeby było zabawnie, jak spojrzymy na, na, na te benchmarki, to też podobnie jest z Claude'em. To znaczy Claude w tej chwili cztery i pół też jak gdyby akurat w tym miejscu, w którym gadamy, tak? Ale to, to nie jest tak, że, że to jest jedyny taki benchmark. Oczywiście Claude też jest drogi, natomiast Gemini są tańsze. Są znacząco tańsze. Jest rzeczywiście optymalizacja tego jak gdyby... I to nie chodzi, znaczy, dobra, i teraz co znaczy tańsze? Tańsze to znaczy dwóch, jak gdyby z dwóch stron, nie? Jedno to jest ilość tokenów, które potrzeba zużyć, żeby wygenerować odpowiednią odpowiedź, nie? I to jest taki, to jest taki, powiedziałbym, że benchmark totalnie abstrakcyjny, nie? Bo, bo ile kosztuje jeden token, to oczywiście jest wtórne. Jak sobie klikniecie w ten link pod, pod naszym podcastem, to będziecie mogli sobie sami zobaczyć. Postaram się spreparować taki, żeby rzeczywiście to było w miarę widać. Może już będą nowsze modele albo cokolwiek innego, jak będziecie klikali. A drugi, właśnie drugi ten, to jest jak gdyby porównanie czysto, czysto kosztowe. Trzecie, które też warto sobie zwrócić uwagę, to jest porównanie pod tytułem, to tylko to już sobie trzeba wyklikać jak gdyby, to jest kwestia tak naprawdę, jak bardzo to kosztuje ta, nazwijmy to, inteligencja tego modelu, nie? No i to, to zaczyna się robić już zdecydowanie ciężkie, i to, to już się zaczyna robić jak gdyby takie kombinowane. To też trzeba by było, żebyście mieli czas, ochotę zrozumieć, jak dokładnie ten, ten konkretny benchmark funkcjonuje, co on znaczy, że on mierzy inteligencję, jak to znaczy, że to w ogóle działa, nie? Ale śmieszne, ale śmieszne nawet jest to, że jak w ogóle zaczniecie patrzeć, bo tu akurat w tym benchmarku Gemini trzy w ogóle jest normalnie, to znaczy Pro jest lepsze niż Flash, oczywiście nie w kwestii cenowej. Natomiast jak wejdziecie sobie na oficjalne ogłoszenie Google'owe, to tam jest nawet napisane, że Gemini trzy właśnie Flash pokonało Gemini trzy Pro w S W S Bench Verified Benchmark, czyli w takim benchmarku, który testuje kodowanie, nazwijmy to agentowe. To jest w ogóle zabawne, nie? W sensie, że sam Google mówi o tym, że Flash jest lepszy w kodowaniu niż trójka, co, co jest w ogóle zabawne, nie? Ale tu dochodzimy do takiej chyba clue tego odcinka, że zaczynamy się bawić nie tylko w to, co jest lepsze, ale to, co jest tańsze, nie? No bo z jednej strony oczywiście każdy z nas chciałby na- zadać jedno pytanie czatowi, jak napiszesz ten program, napisz mi go już. A z drugiej strony, no, za tym idą realne pieniądze, nie? Dopóki macie licencję pod tytułem yy, płacę miesiąc, niech będzie nawet i tysiąc dolarów, ale mogę używać no limit, no to luz. Ale chyba nie ma takiej licencji. Chyba że Kajtek, ty masz chyba taką licencję. Nie, to nie masz też takiej licencji.
Dlaczego miałbym mieć? Skąd miałbym mieć? Jeszcze, jeszcze się nikt do mnie z OpenAI nie zgłosił.
Nie wiem, może znalazłeś, no. Może znalazłeś, no.
<laughs> Nie, nie mam. Nie mam, nie mam, ale tak, to jest, to jest bardzo, to, to już kilkukrotnie mam wrażenie, do tego wracaliśmy, że te kwestie, e, kwestie kosztów do nas wrócą e, i to wrócą, mam wrażenie, szybciej niż, niż później. E, natomiast do samego, do samego benchmarku jeszcze tak, żeby być, e, żeby być zupełnie e, szczerym i, i, i tutaj autentycznym, to trzeba powiedzieć, że jeden pierwszy benchmark, który będziemy podsyłać i linkować, czyli Artificial Analysis, ten, ten, w którym G P T jest mistrzem w każdej kategorii i kosztowej, i, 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 i wydajnościowej, i inteligencji, no to autorem tego, tego benchmarku jest nie kto inny jak OpenAI.
Inteligencji.
Więc no, trzeba, trzeba na to, czy brać jakąś poprawkę? Nie, nie wiem, nie wiem, ale tak właśnie jak, jak, jak nie, nie przez przypadek wspominałem wcześniej o benchmarkach smartfonów, bo już kilkukrotnie wychodziły sytuacje, w których były benchmarki, które faworyzowały pewne telefony i faworyzowały pewne, pewne sprzęty, jak tam się odpowiednio sypnęło hajsem, nie? A S W E Bench jest bardziej niezależny, z tego co wiem. I no tyle, że on jest faktycznie skupiony bardziej na rozwiązywaniu, na rozwiązywaniu zadań kodowych, że tak powiem, niż, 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 niż właśnie Artificial Analysis.
Także jak rozmawiamy sobie programista do programisty, to pewnie dla nas bardziej wartościowym jest S W E Bench. Jak rozmawiamy sobie jak du- duże słowo przedsiębiorca do przedsiębiorcy, no to Artificial Analysis może być dla nas lepszą miarą, bo, <laughs> bo może nam zastąpić marketingowców, hehehe, którzy by, no wiemy, że nam się przydali przy podcaście, i, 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 paru, i paru innych, w paru innych zawodach mogliby nam pomóc, których my nie potrafimy wykonywać. Natomiast, natomiast no właśnie, patrząc, patrząc na ten, na, na analizę od OpenAI właśnie, no to wychodzi, że G P T od, od Gemini jest na pewno trochę lepszy. Tam jest podane to w Elo Score, który jak sobie doczytałem jest stosowany też między innymi do oceny, oceny szachistów na świecie. Nie do końca wiem, jak to się liczy, no ale, ale na pewno nie jest tak, że, że, że on wychodzi jako sześć razy lepszy, a jest sześć razy droższy. A już jak porównamy go do Flasha, no to, no to w ogóle tam jest przepaść. A faktycznie w międzyczasie sobie doklikałem tego Flasha, no i Flash się pojawia tuż za Pro. I, i to te różnice punktowe są minimalne. Więc, więc faktycznie tutaj optymalizacja, mam wrażenie, że, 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 że została wykonana troszeczkę lepiej. No ja mówię, póki co, póki to nagrywamy jeszcze teraz i na gorąco i zaraz, zaraz wypuszczamy kolejne odcinki, to ja cały czas mogę mówić, że faktycznie u, używam Gemini jako mojego głównego modelu. I, i ja jestem, ja jestem z każdej strony zadowolony, bo też jak sobie patrzę za każdym razem na wykorzystanie tokenów i jak on świetnie sobie radzi z cache'owaniem tych tokenów, znaczy z cache'owaniem treści, dzięki czemu zużycie tokenów jest mniejsze. Jak on sobie radzi w ogóle z prędkością odpowiedzi w porównaniu do innych modeli. No to, to no dla mnie w tej chwili liczy się przede wszystkim ta wygoda, wygoda użytkowania. I, i na ten moment jest to dla mnie pierwszy, pierwszy model jako, jako taki go-to do wszelkich zadań i do kodowania, bo, bo faktycznie ostatnio też się dogadałem z Antigravity i, i modelem właśnie Gemini tam i, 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 do, i do wszelkiej innej pracy. Bardzo, bardzo jestem, no może to jest właśnie, może jestem już za bardzo przyzwyczajony, Ale, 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 to jest, ale to jest też kwestia, bo cały czas sprawdzam, nie? Próbuję sobie porównywać w innych modelach i po prostu te odpowiedzi z Gemini mi osobiście najbardziej odpowiadają. Może to jest kwestia tego, że najwięcej czasu spędziłem nad tym, żeby sobie to odpowiednio skonfigurować przy moich projektach. Może to jest kwestia po prostu jakiejś preferencji tego, w jaki sposób on odpowiada, bo, bo Claude'a na przykład już miałem dosyć, jak go, jak go wykorzystywałem, bo, bo robił, robił swoje i pierdzielił jeszcze przez dwie strony o jakichś głupotach dodatkowo i, i, i ta odpowiedź była taka rozmyta, a tutaj, a tutaj faktycznie jest to, jest to bardzo, bardzo wygodne. Natomiast fajnie, fajnie, że są, fajnie, że coraz więcej mówi się o takich benchmarkach i coraz bardziej zwracamy na to uwagę. To znaczy, jak nieduże różnice są tak naprawdę pomiędzy tymi modelami, bo w przypadku S W E Bench różnica pomiędzy Claude'em, Gemini a G P T jest naprawdę minimalna, nie? A, a, a cena, a cena jednak robi swoje.
A wiesz, to też jest jak gdyby pokazanie pewnej roboty, którą pewnie wszystkich czeka. Tak? Google zaczął ją robić, pozostali jeszcze nie. Skoro Google'owi się udało zrobić to sześć, chyba rzeczywiście sześć razy taniej, no to why not OpenAI, nie? W sensie why not uh, Anthropic? Oni zrobią tą robotę. Nie? No ja myślę, że to, że to jest kwestia tego, że ktoś zrobił kolejny krok, zrobił coś mniejszego. Ewolucja, prosta ewolucja.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej się zgadzam. Jak najbardziej się zgadzam, ale fajnie, bo mam wrażenie, że taka zdrowsza konkurencja się zaczyna ostatnio robić. Że, że to, to już nie jest takie, takie cały czas pokazywanie my i tylko my, bo my jesteśmy najlepsi, tylko te trzy modele, te trzy firmy już są na tyle zakorzenione i na tyle na, mają tak wysoką pozycję, że wiedzą, że będą ze sobą konkurować, ale się nie wykoszą nawzajem, tylko muszą zaakceptować, że ta konkurencja tam jest i w związku z tym zaczynają od siebie brać troszeczkę więcej i, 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 i pojawia się to troszeczkę na, na takiej spokojniejszej, e, spokojniejszej fali, a nie, a nie na takim Big Bangu, jak, jak, jak były do tej pory.
A, poczekaj jeszcze na pozostałych graczy. DeepSeek czy się czai, od pół roku jest niewypuszczany. Grok jest też znowu niewypuszczany. Znaczy dobra, była czwórka, była chyba we wrześniu. Kropka jeden była, nie pamiętam, chyba w listopadzie albo październiku. A nawet co mogę zobaczyć, w, w listopadzie była. Daj szansę. Poczekaj, wcale jeszcze nie jest powiedziane, że tylko trzy. Ja myślę, że Chińczycy jeszcze ciągle będą e, będą rzeczywiście e, atakowali no, w całej zabawie. Nie?
To swoją drogą, a już tak na zakończenie jeszcze możemy powiedzieć o tym, bo ja się dzisiaj o tym dowiedziałem i chyba to jest dosyć, dosyć świeża sprawa, że Meta w końcu wyszła z piwnicy i kupiła Manus A I. Także myślę, że to też będzie kwestia tego, że oni chcą jednak dołączyć do tego pociągu i nie będą się skupiać tylko na swoich rajbanach i, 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 i rzeczach użytkowych, tylko też wejdą do tego pościgu i zobaczymy, co, to, co, co, co z tego wyjdzie. A wiemy, że Meta też potrafi namieszać.
No dobra, to tym optymistycznym... A nie, może jeszcze jedną rzecz. Jak chcecie śmieszny, śmieszny benchmark, to jeszcze w linku jest jeszcze, będzie jeszcze jeden, to się nazywa Ostatni test ludzkości albo Humanity Last Exam, jak wolicie. Po angielsku, gdzie jest dwa i pół tysiąca pytań. Na razie wyniki w nim są dość słabe, to znaczy tam nie pamiętam, te modele mają około tam trzydzieści, trzydzieści do czterdziestu procent odpowiedzi, więc jeszcze wiecie, jeszcze my jako ludzkość dajemy radę. Są to pytania naprawdę z różnego, z, różnej, z różnego zakresu, możecie sobie przeczytać. No i tam, tam te wyniki jeszcze ciągle są słabe, no czy słabe, no czterdzieści parę procent to może nie jest taki słaby wynik, nie wiem ile ja bym miał, ale można się, wiecie, trochę podbudować, że jeszcze spoko, jeszcze chwila.
Tak jest. Zapraszamy do... A właśnie, można, można się porównać w bardzo prosty sposób z A I-em, jak dobrze sobie radzimy jeszcze. O, i Piotrek właśnie, yy, Piotrka właśnie wyrzuciło, dlatego ja też tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami i yy, mam nadzieję do zobaczenia już za tydzień i yy, na cały kolejny rok życzę wam wszystkiego najlepszego.